Była 3:00 w nocy w Warszawie, gdy Jakub Kowalski, prezes największego konglomeratu nieruchomości w Polsce, zobaczył coś, co zamroziło mu krew w żyłach. Obok kontenerów na śmieci, za budynkiem jego firmy, 6-letnia dziewczynka spała przytulona do brudnego brązowego psa, oboje drżąc pod mokrym kartonem. A kiedy podszedł bliżej i zobaczył jej twarz, jego świat się zawalił, bo te zielone oczy, tak znajome, nie mogły należeć do obcej osoby. I wtedy zrozumiał, sekret, który zakopał 7 lat temu, właśnie wrócił, by przewrócić jego życie do góry nogami. Listopadowy deszcz uderzał w okna biura na 23. piętrze jak powtarzająca się klapsa, uporczywa, odmawiająca ignorowania. Jakub Kowalski stał z czołem przyciśniętym do zimnej szyby, patrząc na światła Warszawy topniejące w żółtych odbiciach na mokrym asfalcie. W dłoni trzymał szklankę nietknięte whisky. Jego długie palce ściskały kryształ z siłą, która zdradzała napięcie w całym jego ciele. Miał 42 lata. Włosy wciąż gęste, ale przypruszone siwizną na skroniach, garnitur Armani kosztujący tyle, co 6 miesięcy średniej pensji i samotność pożerającą go od środka jak nieuleczalna choroba. Jego syn teraz spał w apartamencie na Żoliborzu, pod opieką niani, 11-letni chłopiec, który więcej rozmawiał z ekranami niż z własnym ojcem. Odkąd Magdalena zmarła 3 lata temu, dom stał się mauzoleum z nowoczesnym salonem i włoską kuchnią. A Jakub ukrywał się w pracy jak skazaniec liczący swoje dni, budując wieżę ze szkła i stali, żeby nie myśleć o pustce w swojej piersi. Była prawie 3:00 nad ranem, kiedy zdecydował się zejść. Miał zwyczaj robić to, gdy nie mógł spać. Wychodził tylnymi drzwiami, palił papierosa na pustym parkingu, patrzył na niebo i udawał, że jego życie wciąż ma jakiś sens. Ale tej nocy, gdy metalowe drzwi zatrzasnęły się za nim z ciężkim brzękiem, zimne powietrze przecięło jego twarz i przyniosło dziwny zapach, brud, wilgoć i coś znajomego, niemal słodkiego, jak szampon dla dzieci. Zatrzymał się. Za kontenerami na śmieci, gdzie zapuszczali się tylko pracownicy sprzątający i palacze, leżał wielki karton po lodówce Samsung złożony w prowizoryczny namiot, a spod niego wystawały dwie małe stopy, brudne z czarnymi paznokciami, owinięte w zbyt duże spodnie dresowe. Serce mu zamarło. Podszedł powoli, jego kroki wydawały tylko cichy świst na mokrym betonie. Ukląkł. Uniósł karton.
I wtedy ją zobaczył. Dziewczynka, nie starsza niż 6 lat, spała zwinięta w kulkę, z kolanami przy brzuchu, ramionami zaciśniętymi wokół brązowego owczarka o splątanej, brudnej sierści pełnej strzępów. Pies otworzył oczy. Dwa złote, zmęczone, ale czujne oczy. I wydał niskie, ostrzegawcze warknięcie. Ale dziewczynka się nie poruszyła. Oddychała lekko, nieregularnie, z drżeniem w piersi, jakby płakała przez sen. Jakub poczuł, jak ściska mu się gardło. Nosiła różową sukienkę, wyblakłą, poplamioną błotem i tym, co wyglądało na zaschniętą krew na rękawie. Jej nogi były pokryte siniakami. Jej długie blond włosy przylepiły się do twarzy, brudne i pełne połamanych kosmyków. Ale to były te oczy, nawet zamknięte, które zabrały mu oddech, ich kształt, cienkie brwi, ostry podbródek. Znał je. Nie, to niemożliwe. Wyciągnął rękę drżącą i dotknął delikatnie jej ramienia. Pies krótko, ostro zaszczekał, a dziewczynka obudziła się nagle, rzucając głową do tyłu i powstrzymując krzyk. Jej zielone oczy, te niemożliwie zielone oczy, otworzyły się w panice, szukając ucieczki. Nie, nie, zostań, jestem tu, żeby ci pomóc, powiedział Jakub szybko, unosząc ręce. Jego głos był łagodniejszy, niż myślał, że może być. Patrzyła na niego nieruchomo, z przerywanym oddechem, ciałem sztywnym. Pies stanął przed nią warczący. Jakub przełknął ślinę. Usiadł na piętach, robiąc się mniejszym, nieszkodliwym. Jak masz na imię? Wyszeptał. Dziewczynka nie odpowiedziała, tylko patrzyła na niego tymi zielonymi oczami zbyt dużymi jak na jej twarz. Potem cienkim głosem, złamanym od zimna i zmęczenia powiedziała: Zosia. Jakub poczuł, jak ziemia znika spod niego. Zosia, imię, które Magdalena chciała dać ich córce, gdyby mieli jedną, ale ona nie była jego. Nie mogła być. A on? Zapytał Jakub, wskazując na psa. Jak ma na imię? Burek, powiedziała. To mój brat. Jakub zamknął oczy na sekundę, tylko jedną, i wziął głęboki oddech. Kiedy je otworzył, zobaczył ją drżącą, ściskającą ramiona wokół piersi, robiącą się jeszcze mniejszą. Zosiu, powiedział, a jego głos był teraz stanowczy, ciepły, zdecydowany. Chcesz pójść ze mną gdzieś w ciepło? Gdzieś. Gdzie możesz coś zjeść i spać? Potrząsnęła głową szybko. Nie wolno mi iść z obcymi. Jakub poczuł kolec w piersi. Była nauczona. Ktoś ją nauczył. Ale dlaczego więc była tutaj sama, o 3:00 nad ranem na brudnym kartonie?
Nie jestem obcy, powiedział. Nazywam się Jakub i obiecuję ci na wszystko, co mam, że nie zrobię ci krzywdy. Chcę tylko ci pomóc. Studiowała go. Pies przestał warczeć, a potem powoli skinęła głową. Jakub zdjął swoją kurtkę, czarny kaszmirowy płaszcz za 2000 euro i owinął ją w niego. Gubiła się w grubym materiale, ale drżała mniej. Wziął ją na ręce, a ona pozwoliła zbyt zmęczona, by się opierać. Pies szedł obok nich, wierny jak cień. W windzie, jadąc do biura, Jakub nie mógł oderwać od niej wzroku. I z każdym piętrem, które mijali, z każdą cyfrą, która zapalała się na panelu cyfrowym, jego pewność rosła. Znał te oczy, bo widział je 7 lat temu, przed blokiem w Pradze Północ, kiedy jego serce biło, a świat był jeszcze młody i pełen obietnic. A jeśli to, co podejrzewał, było prawdą, to wszystko, absolutnie wszystko w jego życiu było kłamstwem. Biuro Jakuba było zimną, minimalistyczną przestrzenią ze szklanymi ścianami, skandynawskimi meblami i czarną skórzaną sofą, na której nikt nigdy nie spał. Teraz na tej sofie Zosia spała owinięta w wełnianą kołdrę, którą znalazł w szafce, z Burkiem leżącym u jej stóp, czujnym nawet we śnie. Jakub siedział przy biurku, patrząc na nią uważnie, próbując uspokoić burzę w głowie. Pocierał twarz rękami tyle razy, że skóra go piekła. Nalał sobie kolejną whisky, ale jej nie wypił. Niebieskie światło z laptopa oświetlało jego ostre rysy, oczy zatopione w szufladach chronicznej bezsenności. Brał telefon, odkładał go, brał znowu. Musiał zadzwonić na policję. To była procedura, to było prawo, ale jeśli to zrobi, ją straci. A jeśli ją straci, nigdy nie pozna prawdy. Otworzył laptopa, otworzył osobiste foldery, przewinął stare zdjęcia, archiwa, maile, aż znalazł to, czego szukał. Zdjęcie z 2018 roku zrobione na letniej imprezie nad Jeziorem Zegrzyńskim. Na zdjęciu miał 35 lat, szeroko się uśmiechał, z ramieniem wokół młodej, szczupłej kobiety o długich blond włosach i zielonych oczach. Nazywała się Kasia. Była jego tajną dziewczyną przez 8 miesięcy, zanim poznał Magdalenę. Nikt o niej nie wiedział, nikt. Rozstali się brutalnie przez krótką wiadomość. Wyjechała z Warszawy. On ją zapomniał, albo myślał, że zapomniał. Powiększył jej twarz. Ten sam podbródek, te same oczy, ten sam cienki nos. Spojrzał na sofę, na Zosię i zaczął czuć, jak ściska mu się pierś. Jeśli Kasia zaszła w ciążę i mu nie powiedziała, jeśli wyjechała właśnie z tego powodu, jeśli Zosia była... Nie, Ale gdzie była teraz Kasia? Dlaczego Zosia była sama na ulicy? Wstał, podszedł do sofy, usiadł na podłodze obok niej plecami do ściany i patrzył, jak śpi. Jej mały, regularny teraz oddech, ciepły, jej twarz oczyszczona z brudu po wytarciu wilgotnymi chusteczkami. Mała blizna na brwi, znamię na szyi. Magdalena nie miała znamion, ale Kasia miała, dokładnie tam. Jakub zakrył twarz rękami i zaczął płakać bez dźwięku. Ramiona trzęsły mu się w ciemności biura. Kiedy Zosia się obudziła, był już ranek. Nieśmiałe listopadowe słońce wpadało między budynki i oświetlało zimną podłogę. Jakub zasnął na podłodze. Burek patrzył na niego ciekawie, z pochyloną głową. Panie? Otworzył oczy. Stała obok niego, owinięta w kołdrę z rozpuszczonymi włosami i patrzyła przez okno, jakby widziała inny świat. Zosiu, powiedział szybko wstając, jesteś głodna. Skinęła głową. Dobrze, pójdziemy gdzieś i zjemy. Ale najpierw chcę zadać ci bardzo ważne pytanie. Możesz szczerze mi odpowiedzieć? Patrzyła na niego nieufnie. Twoja mama, jak ma na imię? Zosia przełknęła ślinę. Kasia. Jakub poczuł, jak drżą mu kolana. A gdzie ona jest teraz? Zosia spuściła wzrok. Wyjechała, wyszeptała i nie wróciła. Jakub ukląkł obok niej, kładąc ręce na jej małych ramionach, obejmując ją delikatnie, patrząc jej w oczy. Od jak dawna? Od 3 miesięcy. A z kim mieszkałaś w tym czasie? Z babcią. Ale potem umarła. I przyszli jacyś ludzie i powiedzieli, że muszę wyjść. Jakub czuł, jak ściska mu się gardło, jak łzy znowu mu podchodzą. Zosiu, powiedział, a jego głos był ciepły, pewny, pełen determinacji, której nie czuł od lat. Obiecuję ci, że od teraz nikt nigdy więcej nie wyrzuci cię na ulicę. Nigdy. Patrzyła na niego długo. Potem zapytała, dlaczego? Uśmiechnął się, pierwszy prawdziwy uśmiech od 3 lat. Bo mogę być twoim tatą. Prywatna klinika medyczna przy ulicy Puławskiej była sterylną, białą przestrzenią pełną drogiego sprzętu i personelu przeszkolonego, by nie zadawać pytań. Jakub znał menedżera osobiście, byłego kolegę z wydziału, który był mu winien kilka przysług. Teraz spłacał jedną z nich. Zosia siedziała na stole do badań z nogami zwisającymi, nerwowo nimi kołysząc. Burka zostawiono w samochodzie z uchylonym oknem i miską wody. Jakub stał obok niej, trzymając ją za rękę, drugą ręką w kieszeni ściskając długopis, aż plastik skrzypiał. Lekarka, kobieta po 50, w cienkich okularach i z pewnymi rękami, szybko pobrała krew, profesjonalnie, i oznaczyła próbki.
Za 2 godziny będziesz miał wyniki, powiedziała. Ekspresowy test ojcostwa. DNA. Jakub skinął głową.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Potem spojrzał na Zosię. Wszystko w porządku, powiedział jej. Nie boli. A za chwilę pójdziemy zjeść coś słodkiego. Lubisz naleśniki? Uśmiechnęła się słabo. Nigdy nie jadłam. Jakub poczuł, jak coś się w nim łamie. Ta 6-letnia dziewczynka, która mogła być jego córką, nigdy nie jadła naleśników. Wyszli z kliniki i poszli do kawiarni w Nowym Świecie. Weszli po schodach do lokalu na ostatnim piętrze, usiedli przy stoliku przy oknie, a Jakub zamówił stos naleśników z nutellą, bitą śmietaną, owocami leśnymi i 2 gorące czekolady. Zosia jadła w milczeniu. Najpierw powoli, potem coraz szybciej, jakby się bała, że ktoś jej je zabierze. Jakub patrzył, a jego serce topniało i łamało się jednocześnie. Zosiu, powiedział po tym, jak skończyła, chcę ci coś powiedzieć. Spojrzała na niego z wąsikiem ze śmietany na wardze. Nie wiedziałem o tobie. Gdybym wiedział, szukałbym cię i bym cię chronił. Kochałbym cię, rozumiesz? Zamrugała, potem powiedziała, mama mówiła, że mój tata wyjechał, bo mnie nie chciał. Jakub poczuł, jak ściska mu się pierś, jak wzbiera w nim złość, ból i wstyd. To nieprawda, wyszeptał. Jeśli jestem twoim tatą, to cię chcę i nigdy cię nie zostawię. Patrzyła na niego długo, potem zapytała, ale dlaczego mama mnie zostawiła? Jakub nie miał odpowiedzi, bo też nie wiedział, ale miał się dowiedzieć. Kiedy telefon zadzwonił, była 12:30. Byli na spacerze po Łazienkach Królewskich. Zosia biegała za gołębiami, Burek obok niej, oboje oświetleni słońcem. Jakub odebrał telefon z galopującym sercem. Panie Kowalski, powiedział głos lekarki, spokojnie, profesjonalnie. Wyniki są jasne. Prawdopodobieństwo ojcostwa 90, 97%. Jakub zatrzymał się w miejscu. Jest pan biologicznym ojcem. Zamknął oczy, oddychał. Czuł, jak świat się resetuje. Wszystko, każda decyzja, każde wspomnienie, każdy plan. Dziękuję, pani doktor, powiedział. Proszę przesłać mi dokumenty. Rozłączył się. Spojrzał na Zosię. Patrzyła na niego z daleka, z pochyloną głową, pytająco. Jakub podszedł do niej, uklęknął, wziął ją w ramiona i mocno przytulił. Z twarzą ukrytą w jej włosach i płakał. Jesteś moja, wyszeptał. Jesteś moją córką. Nic nie powiedziała.
Ale odwzajemniła uścisk i po raz pierwszy od 3 miesięcy poczuła się bezpieczna. Blok na Pradze Północ wyglądał tak samo jak 7 lat temu. Komunistyczna szara konstrukcja z 10 piętrami, balkonami pełnymi rozwieszonego prania i anten satelitarnych, zeszpecone ściany, cuchnące klatki schodowe. Jakub wchodził na 5. piętro, z Zosią za rękę, Burkiem w drugiej i czuł, jak gardło mu się ściska z każdym stopniem. Drzwi mieszkania numer 23 były zakryte żółtą taśmą, pieczęcią z urzędu dzielnicy. Lokal przejęty przez gminę. Procedura eksmisji zakończona. Jakub zapukał, nikt nie odpowiedział. Próbował dzwonka, martwy. Odwrócił się do sąsiadów. Drzwi naprzeciwko otworzyły się natychmiast. Starsza kobieta z farbowanymi na rudo włosami, w kwiecistym szlafroku, z ciekawskimi i podejrzliwymi oczami. Czego szukacie? Dzień dobry pani, powiedział Jakub uprzejmie. Szukamy informacji o rodzinie, która tu mieszkała. Kasia i jej matka. Kobieta przyjrzała mu się od góry do dołu. Drogi garnitur, zegarek, włoskie buty. Potem spojrzała na Zosię. I coś błysnęło w jej spojrzeniu. Ty jesteś córką Kasi, powiedziała. Zosia skinęła głową. Kobieta westchnęła. Szkoda jej. Ładna dziewczyna, ale z pechowcem. Jakub spiął się. Co się stało? Kobieta rozejrzała się, potem skinęła, żeby weszli. Jej mieszkanie było małe, pełne starych mebli, zapachu kawy i papierosów. Zaproponowała im wodę. Potem zaczęła mówić. Kasia wróciła 7 lat temu. W ciąży. Nie chciała powiedzieć, kto jest ojcem. Jej matka Zofia opiekowała się nią. Wychowywały dziecko razem, ale Kasia już nie była sobą. Piła. Znikała na całe noce. Zostawiała dziecko z matką. Potem 3 miesiące temu wyjechała. Po prostu zniknęła. Zostawiła kartkę. Nie mogę. Wybacz mi. Jakub słuchał z zaciśniętą szczęką. Zofia próbowała, ale była chora. Rak płuc. Umarła w zeszłym miesiącu, a dziecko nie miało dokąd iść. Opieka społeczna przyszła, ale ona uciekła. Szukałyśmy jej, ale... Kobieta przerwała, spojrzała na Zosię. Dobrze, że ją pan znalazł. Jakub przełknął ślinę. Wie pani, gdzie Kasia mogła pojechać? Kobieta pokręciła głową. Nie, ale wiem, z kim się zadawała. Ten facet, Damian z osiedla. Dealer, mała ryba. Kasia była mu winna pieniądze. Jakub czuł, jak wzbiera w nim gniew. Gdzie go znajdę? Kobieta powiedziała mu. Blok dalej. Klatka C, drugie piętro. Jakub wstał. Podziękował. Wyszedł. Potem odwrócił się do Zosi. Chcesz zostać tu z panią na kilka minut?
Zosia skinęła głową, wiedziała i pozwoliła mu odejść. Jakub zszedł po schodach, przeszedł przez ulicę, wszedł do sąsiedniego bloku. Zapach moczu i pleśni. Drzwi na drugim piętrze były uchylone. Pchnął je. Wewnątrz, na zniszczonej sofie, siedział szczupły mężczyzna po 30, z tatuażami na szyi i przeszklonymi oczami. Kim do cholery jesteś? Jakub nie odpowiedział. Wszedł, złapał go za kołnierz, podniósł, walnął o ścianę. Gdzie jest Kasia? Damian zaśmiał się charczącym śmiechem. Kto pyta? Jakub uderzył go w brzuch. Damian się zgiął. Gdzie jest Kasia? Nie wiem, stary. Zniknęła, zostawiła mi dług. 20 000. Jak ją znajdziesz, powiedz, że chcę je z powrotem. Jakub walnął go znowu. Jak dowiem się, że jej dotknąłeś, zniszczę cię. Potem wyszedł. Kiedy wrócił do samochodu, Zosia czekała. Spojrzeli na siebie i zrozumiała bez słów. Jej matka już dla nich nie istniała, ale on istniał. Jej ojciec. I od teraz to się liczyło. Apartament Jakuba na Żoliborzu był duży, nowoczesny, sterylny. Jego syn, Michał, siedział na sofie z padem w ręku, grając w FIFA, kiedy drzwi się otworzyły. Jakub wszedł z Zosią za rękę i Burkiem za nimi. Michał podniósł wzrok. Zamroził. Tato, kto to? Jakub wziął głęboki oddech. Michał, to jest Zosia, twoja przyrodnia siostra. Michał zamrugał, odłożył pada. Wstał. Co? Jakub wszedł dalej, zamykając drzwi. Usiadł na krawędzi sofy, wziął Zosię obok siebie i wyjaśnił wszystko. O Kasi, o przeszłości, o teście ojcostwa, o swojej odpowiedzialności. Michał słuchał w milczeniu, przetwarzając. Potem spojrzał na Zosię. Cześć, powiedział cicho. Zosia spojrzała na niego wielkimi oczami. Cześć. Chcesz pograć? Skinęła głową. I tak, powoli, rodzina zaczęła się formować. Kolejne tygodnie były kontrolowanym chaosem. Jakub zatrudnił prawników do uzyskania prawnej pieczy. Zapisał Zosię do prywatnej szkoły w dzielnicy. Kupił ubrania, zabawki, książki, urządził jej pokój, różowy, ciepły, pełen światła. Burek otrzymał certyfikat psa wspierającego emocjonalnie i zawsze był przy niej. Michał, początkowo zdystansowany, stał się opiekuńczy. Uczył ją gier, wyjaśniał lekcje, bronił jej, gdy inne dzieci pytały o mamę, a Jakub nauczył się, co naprawdę znaczy być ojcem. Nie tylko tym, który przynosi pieniądze, ale tym, który budzi się w nocy, gdy dziecko płacze, tym, który jest cierpliwy, gdy dziecko krzyczy, tym, który kocha nawet, gdy jest ciężko.
Zosia rzadko mówiła o Kasi, ale gdy to robiła, łzy cicho spływały jej po policzkach. A Jakub trzymał ją mocno i mówił: ona cię kochała, ale nie mogła i to nie twoja wina. I z czasem Zosia zaczęła w to wierzyć. Ale pewnego wieczoru, gdy siedzieli przy stole, wszyscy troje, Burek pod stołem, Zosia zapytała: tato, dlaczego wcześniej mnie nie szukałeś? Jakub zatrzymał się, odłożył widelec, spojrzał na nią. Bo nie wiedziałem, że istniejesz, ale gdybym wiedział, szukałbym cię w każdym zakątku świata. Patrzyła na niego długo, potem się uśmiechnęła i mu uwierzyła. Był 24 grudnia. Pierwsze wspólne Boże Narodzenie. Choinka w salonie była pełna lampek. Michał i Zosia robili pierniki w kuchni, śmiejąc się. Burek spał przy kominku. Na zewnątrz lekko padał śnieg, okrywając Warszawę białym, czystym, świeżym kocem. Jakub stał na balkonie z kubkiem grzanego wina w ręku, patrząc na miasto. Telefony dzwoniły cały dzień. Partnerzy, prawnicy, współpracownicy. Ale zignorował je wszystkie. Dziś chodziło o rodzinę. W kieszeni miał kopertę. Dostał ją rano, kurierem. Była z ośrodka rehabilitacyjnego w Otwocku. Pracownik rozpoznał imię Kasi z wyszukiwań, które prowadził Jakub. Jest tutaj. Rehabilitacja po odwyku. Nie chce odwiedzin, ale może dla córki. Jakub nie powiedział Zosi. Jeszcze nie. Nie, dopóki Kasia nie była gotowa. Nie, dopóki nie mogła być matką. Ale pewnego dnia może połączy je twarzą w twarz. I może wtedy Kasia będzie mogła powiedzieć prawdę, a Zosia będzie mogła wybaczyć. Ale dziś, teraz, tutaj rodzina wystarczała. Zosia wyszła na balkon owinięta w koc z rumianymi policzkami. Tato, powiedziała, dziękuję. Jakub się uśmiechnął. Za co? Za to, że mnie znalazłeś. Pochylił się. Pocałował ją w czoło. To ty mnie znalazłaś, Zosiu. Ty mnie uratowałaś. Przytuliła się do niego. I tak stali w ciszy, patrząc, jak pada śnieg, przykrywając przeszłość, grzebiąc ból, zostawiając miejsce na nowe życie. Bo rodzina to nie krew, to wybór, to obecność, to miłość, która zostaje nawet po burzy. A Jakub Kowalski, prezes budujący wieżę, nauczył się, że największy projekt jego życia nie był zbudowany z betonu. Był zbudowany z uśmiechu małej dziewczynki, która spała spokojnie w jego ramionach, wiedząc w końcu, że ma dom. Ta historia jest dedykowana wszystkim niewidzialnym dzieciom świata, widzianym przez niebo, wszystkim rodzicom, którzy wybierają miłość, nawet późno. I wszystkim sercom, które wierzą, że nigdy nie jest za późno, by stać się czyjąś rodziną.
Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zostaw komentarz. Może gdzieś ktoś potrzebuje usłyszeć, że nie jest sam.